Siemanko, po bardzo słabo zakończonej serii Juventusem niestety yy, musimy zacząć jakąś nową serię, bo to tak, wiecie, to tak idzie. Jak zakończymy jedną serię, to rozpoczynamy drugą. I mam bardzo fajny pomysł, już wam mówię jaki. Yy, pomyślałem sobie, kiedyś oglądałem u takiego pewnego youtubera, nie będę tutaj mówił, może ktoś wie, taką serię Podróż. I my zrobimy po prostu podróż. Bo tylko, że w swoim stylu i w S P Football Life, więc troszkę inaczej, wiadomo. I jak sobie myślałem, to będzie polegało na tym, że jeden sezon będziemy po prostu spędzać w klubie, no i kolejny w drugim, kolejny w trzecim i tak, i tak cały czas będziemy zmieniać sobie klub co sezon, co nie? I będzie, będziemy może pomagać klubom, może będziemy, nie wiem, jakieś, jak wygrają Ligę Mistrzów, nagle tam przechodzimy i wygrywamy drugi raz, coś takie, takie różne historie. Jak sobie myślałem, jaki klub może być fajny tak na, żeby sobie zacząć, tak, żeby zacząć tą przygodę? No to tak pomyślałem, że idealna liga, no to szkocka, nie za dobra, nie za słaba. I bierzemy sobie Rangersów, bo Celtic jest po prostu za dobry. <laughs> I takie po prostu, takie moje, mm, no, takie moje przemyślenia. Ale kto będzie trenował te kluby? No właśnie, gość, który umie podróżować. Zlatan Ibrahimowicz. Dobra, robimy tutaj Sport V R i lecimy. Wow, zaczyna się, zaczyna się ta piękna przygoda. Zobaczmy. <laughs> Aby Ibrahimowicz w Rangersach, nie? To jest niezłe. Ale to będzie dla mnie nowość. Bo w szkockiej lidze jeszcze ani razu nie grałem, a naprawdę dużo karier już grałem. To będzie bardzo ciekawe. I na pewno tak, bo zrobimy, mam już troszkę rozplanowane, co? Co nie? I po Rangersach, czyli po lidze szkockiej, pójdziemy sobie albo do ligi holenderskiej, albo do portugalskiej, żeby powoli się wspinać po tej, po tych, wiesz, wiecie, szczeblach. No i zobaczymy, kto się po nas zgłosi, albo co będziecie chcieli. Ja mam tam troszkę już zaplanowane tak mniej więcej. Na pewno koniec mam, który bardzo bym chciał spełnić. No, ale tutaj Ibrahimowicz świetnie te będzie trenował ze swoją lwią. Ze swoją lwią to... O, okej. Mm, tak, powinniśmy celować w to, żebyśmy wygrali Ligę Mistrzów. Tak, tak, nie, nie. <laughs> Dobra, powinniśmy wygrać ligę, tak. No myślę, że powinniśmy wygrać ligę, no trochę bez sensu, jakbyśmy nie wygrali. Ale Ligi Mistrzów raczej nie wygramy Rangersami, no nie oszukujmy się. Ja sobie tylko tutaj... Wow! Ej, nie wiedziałem, że Rangersi mają swój ten, licencjonowany ten tył. Dobra, wygramy tytuł, nie no, powinniśmy wygrać. Le- Celtic może nam tylko zagrozić. Mm. No, co by powiedział Ibrahimowicz, powiedz. Co by powiedział? No, że, że musimy grać twardo. Tak, by to powiedział. Mm. I dobrze, mamy... Uuu, mamy też eliminację do Ligi Mistrzów z Rangersami. Zobaczymy, czy nam się uda w ogóle, bo to też tak nie, nie do końca. Z Marsylią. Dobrze, sprawdźmy, jak to wygląda tutaj. O Boże, zapominam cały czas. I jak to zaraz ustawić? To jest problem. Dobra.
Kim ty jesteś? Chwila, bo to są obrońcy. Obrońcy i bramkarze, czyli Butland. Co jest? To Butland gra? Sterling? Co jest? Goldson, okej. Okej, to jest bramkarz. Ben Davies. To jest chyba obrońca, tak? Tak. <laughs> Dobra, ja zaraz do was wrócę, jak to wszystko ogarnę. Dobra, udało mi się to mniej więcej ustawić, jeżeli chodzi o podstawowy skład. Myślę, że będziemy wychodzili w ten sposób, tylko że tak szczerze, to zrobimy tak, ale jeszcze będę musiał zobaczyć, kto ma tu twarz, a kto nie, no bo ci, co nie będą mieli twarzy, to wywalają. O Boże, jeszcze tutaj Fabio Silva, dobra, to jeszcze Tavernier jest, ojeju, tutaj jeszcze dużo rzeczy. Danilo Pereira, co? Co oni tutaj mają? Dobra, ja to jeszcze chwilę jednak. Powiem wam tak, sprawdziłem teraz, kto ma tu twarze, a kto nie i tak szczerze, tu mają wszyscy twarze, oprócz tych, którzy mają po siedemdziesiąt overalla, więc ich na pewno, oj, sprzedamy sobie. No i na pocznie potrzebujemy tylu napastników, więc trzeba sobie wybrać, kogo by tutaj sprzedać. Myślę, że tak, bo ma trzydzieści lat, to po co mamy takiego trz-, trzymać typa? I tutaj mają też, wszyscy mają, wszyscy mają po prostu dobrą ilość lat, co? Wszyscy mają dobrą ilość lat, co ja gadam, wszyscy mają twarze. Dzięki temu update'owi w S P Football Life, który był. I teraz jest problem, bo muszę sobie po prostu, muszę zacząć wybierać. Lowry nawet ma twarz, no wierzcie mi, no. Nie wiem, ja go sobie wypożyczę, żeby sobie pograł. Oscara Cortesa nie potrzebujemy, bo i tak nie będziemy grać na lewych pomocników. Yy, I poszukajmy na przykład takiego Ryana Jacka sobie sprzedamy, bo nie potrzebujemy, no tak jak mówię, trzydziestolatkowie to tak średnio. Oni nie mają twarzy, bo mają po siedemdziesiąt overalla, tak mniej więcej. Fraser jeszcze sprzedajemy i Barisicia i Yilmaza mamy na lewą, a Sterlinga i Taverniera mamy na prawą stronę, więc zarąbiście. I jeżeli chodzi o obronę, to sprzedaję, a jeszcze tutaj sprzedaję tego McLaughlina. McCrory będzie, e, naszym podstawowym bramkarzem. Nie, nie będzie chyba. Ja chyba kupię jakiegoś bramkarza, tak mi się zdaje, ale teraz tak. Sprzedajemy na pewno Baloguna, Alana. Teraz mamy raz, dwa, trzy, cztery. Czterech obrońców. Dobra, no to jest git. Dobrze, i teraz transfery. Teraz jak sobie myślę, no to na pewno chciałbym kupić, mam tutaj już dwóch przygotowanych, Kevina Denkeya, czyli największego Golda, go, go, Golda, Goata, który stąpał po ziemi. Togojczyk, Togojczyk? Togijczyk? Nie wiem. E, to jest przyszłość napastników. O, właśnie to on będzie z nami podróżował przez całą... Mam, miałem taki pomysł, żeby właśnie był ten jeden piłkarz, który będzie z nami podróżował. Oraz z tego powodu, że Bordeaux ogłosiło upadłość, no to właśnie Rafał Strączek będzie bronił naszej bramki. Oczywiście, jeżeli uzbieramy kasę. Ale tak sobie myślę, że jeżeli chcemy kupić Denkeya, no musimy jakiegoś sprzedać e, napastnika. I chyba sprzedamy tego Danilo Pereira, tak sobie myślę. No tutaj o wiele młodszy, e, ten jeszcze niższy o wiele jest. Zobaczmy. No, akceler niby jest szybszy. Hmm. A ten Fabio Silva, czy on taki jest fajny?
Właśnie on dużo kosztuje to. Dobra, wiecie co? To ja sprzedam tego Fabio Silva. On dużo kosztuje, to myślę, że nam dużo, tak jak mówię, dużo kasy nam da, no jeżeli dużo kosztuje, to chyba, chyba logiczne. I tak w sumie nie wiem, kogo bym mógł jeszcze tutaj kupić. No tak patrzę, że naprawdę mamy fajny skład. No, ten Leon King się rozwija, no to go nie będę zmieniał na pewno. Jeżeli chodzi o lewą i prawą obronę, mamy bardzo dobrych. Strączek będzie na bramce. Diomande, Nicolas, Raskin, to jeszcze tak zmienimy. No i Cantwell, no i to jest wszystko jak najbardziej spoko. Tu będzie Denkey. Na, na obronie będzie Fabio Silva i będzie Sigma moim zdaniem, że tak powiem. I teraz tak, Matondo, Sima, no i co? No i tak naprawdę to wszystko jest git. Lowry, Dowell, oni wszyscy mają twarz, więc git. Ale tego Cortesa sprzedamy i za niego kupimy jakiegoś, myślę, że prawego skrzydłowego, no bo potrzebujemy prawego skrzydłowego, właśnie, prawy skrzydłowy. No i tutaj sobie patrzę, patrzę i zauważyłem takiego Diego Valojesa z Kolumbii. A jak wiadomo, Kolumbijczyków bardzo ja lubię. I to jest ten jeden właśnie z ludzi, których bym chciał na pewno. Cafu! Czy to ten Cafu? No trochę przypomina tego Cafu, nie, że tak powiem. No dobra, to weźmiemy sobie tego mm, kolumbijskiego skrzydłowego. Sobie spróbujmy ich już kupić. No i ogólnie tak, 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 tak. Myślę, że to będzie świetne. dwadzieścia trzy miliony, no. Jeżeli chodzi o kasę, no to to jest troszkę... Troszkę przedobrzenie, ale no spróbujemy. No jak sprzedamy tego Fabio Silva i innych, to na pewno będziemy mieli dużo kasy. No ale tego na przykład, no to wystarczy, że będziemy mieli po prostu kasę salary, salary, czyli płacę, płacę dla niego. Strączek za milion do nas może przejść. Uuu, Gites, Gites Majonez też za milion niestety płacy, ale no za takiego bramkarza to czemu nie? Kevin Denkey. Hmm, albo w sumie, ej, moglibyśmy go wypożyczyć, bo i tak po roku zmieniamy klub, więc moglibyśmy go sobie wypożyczyć i w następnym klubie jak będziemy, no to sobie go kupić wtedy. Bo tutaj będziemy mieli tak średnio kasy. Więc spróbujmy za, za dziesięć milionów. Tak, tak, spróbujmy za dziesięć milionów. Zobaczymy, jak go tutaj, czy uda się nam go wypożyczyć. A teraz pierwsze, pierwsze tutaj dni okienka transferowego. Zgłasza się po nas jakieś national teamy się zgłaszają. Raczej wątpię, ale w sumie tutaj byśmy mogli wziąć tak naprawdę jakiś yy, team. Oczywiście Szwecja, no ale tutaj nie widzę jakichś fajnych, no oprócz tej Szwecji, no ale tak szczerze Szwecją grać? Mm, tak se, tak, tak se, że tak powiem.
Jakoś mnie to nie przekonuje zbyt bardzo. Dobra, już tutaj wszystkie, wszystkie te, te, te negocjacje się już zrobiły, wszystkie się udały, co najważniejsze. I teraz tak, możemy kupić nikogo, <laughs> bo nie mamy na razie kasy. No muszę, tak, tak jak mówię, musimy czekać, aż się za, za to, za co, za, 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 za... aż kogoś sprzedamy, nie? Fabio Silva tego sprzedamy, będziemy mieli no około trzydzieści milionów dodatkowych, no to już będziemy mogli kupić ich trzech. Znaczy w sumie nie wiem, ile on zarabia, ten Fabio Silva, ale chyba, oj, no tak, już będziemy grali od razu z Aberdeen, zanim jeszcze że w ogóle zrobimy jakiś transfer. I w tym odcinku zagramy sobie chyba dwa mecze. Albo jeden, no nie wiem, zobaczymy. Dobra, we are strong keys, coś tam w title start. E, tak, dokładnie tak, o to chodzi. E, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, nie? No nie wiem, co ja gadam, ale właśnie... Nie, nie, nie. W tym odcinku zagramy jeden mecz, ponieważ w następnym odcinku zagramy dwa mecze li- eliminacji Ligi Mistrzów. Zobaczymy, czy nam się uda tam dostać. A poczekajcie, bo ten Wright to ja go sprzedaję, czy... A dobra, to jak będę miał tego, to w sumie go sprzedam tak naprawdę. No i tego pana sprzedamy sobie. I cyk, i już do sprzedaży. <laughs> Cortez? Uuu, ale za niego więcej kasy sobie spróbujemy tutaj wykrztusić z Stuttgartu. Mówimy, nie, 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 panie, tak się nie robi. Proszę mi dać więcej kasy. D C United tutaj y, chce Declana Rice'a. A nie, czekaj, to nie Declan Rice, to Bailey Rice. Czy to jest jakiś jego kuzyn? Nie wiem. No nie wygląda. Ale no niech sobie idzie tam, gdzie chce. Ifeko do Watfordu. Myślę, że fajny klub na rozwinięcie się. I co? Jeszcze mamy Alana. Ale czy Alana chce sprzedawać? Ile on ma? dziewiętnaście lat. Ale ja chcę go wypożyczyć chyba, tak? Czy nie? Dobrze pamiętam? A nie, ja go wystawiłem na ofertę, o, na ofertę transferową. Na ofertę? Na listę transferową, więc wywalamy go. No i oczywiście jeszcze tego McLaughlina. <laughs> McLaughlin to brzmi jak jakiś hamburger. No dobra. No to co? Kupujemy Strączka. Kupujemy Valejosa, Valojesa i kupujemy Denkeja. Wow, czyli, znaczy wypożyczamy Denkeja. Więc mamy trzy transfery już od razu w, y, zrobione na następny, na następny odcinek. Myślę, że bardzo fajne transfery. Zagrajmy z tym, z tym Aberdeen. Czyli to naprawdę trudny przeciwnik moim zdaniem. No tak, bo Aberdeen to nie, to jest bardzo trudny przeciwnik, nie mamy, ale nie mamy żadnego powodu, żeby się ich bać. No, zróbmy wszystko, żeby wygrać i żeby ich ro- ostatecznie rozpierdolić. Tak, myślę, że to jest dobry plan. Ibrahimowicz dokładnie, bardzo ładnie to powiedział. No i tak, jak teraz w- zrobimy te ustawienie? Myślę, że Barisic ma dobrą formę, więc sobie tutaj na pewno wejdzie. Lawrence ma dobrą formę. I może wejdzie sobie jeszcze Fabio Silva, bo w sumie jak dobrze zagra, to może go i nie sprzedam. Jeszcze zmienimy sobie tutaj Taverniera ze Sterlingiem, czyli to jest chyba brat Sterlinga, i zaczynamy nasz mecz. Dawno, dawno temu dla Zlatana nie chciało się iść do szkoły.
I nie poszedł przez dwa dni. A teraz mamy weekend. Więc dziękujcie Ibrahimo-, Ibrahimowiczowi, a my zaczynamy nasz mecz. Wiele inny taki movement jest, co nie? Piłkarzy. <laughs> No jak się słabszymi gra, jak teraz grałem karierę Juventusem, a teraz nagle taka zmiana, to trochę dziwnie. W ogóle przed chwilą leciał mecz Polska-Francja na Igrzyskach Olimpijskich, finał w siatkę, no i przegraliśmy trzy do zera, no słabiutko, słabiutko sobie poradzili. Ale co, trzeba się cieszyć ze srebrnego medalu. Teraz w ogóle sobie zdałem sprawę, że muszę zmienić numerki naszym piłkarzom. Oho, Fabio Silva świetnie się tutaj wy-, wykrzaczyli obrońcy. Tutaj podanie jeszcze, podanie. Nie wiem kto to, Matondo. Matondo. Dawaj, strzał! Wow! Oj, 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 a szkoda, że się nie podbijało jakoś tam. I Fabio Silva chyba nie musimy sprzedawać. W sensie... Nie no, musimy, jak Denkeja kupiliśmy, musimy jakiegoś napastnika sprzedać, bo nie, no, gramy na jednego, więc nie potrzebujemy aż trzech. Okej. O, ale świetna, świetna tutaj... Yy, ta siata, siata i Cresswell! Aj, kurczę, Cresswell nie dał rady. Dobrze, jeszcze Lawrence ma piłkę. Chciał Ronaldo chopem, ale <laughs> nie udało się. W ogóle ten movement jest straszny. Ciężko się przyzwyczaić. Ale dobrze. Aj, dobra, faul. Oj. No z, faul, z, z wolnych jestem bardzo dobry. Vlahović się o tym mm, poznał. No, dzięki temu zdobył dużo bramek. Czy Cantwell jest... Nie, Barisic może. On jest lewonożny, więc będzie dobrze. Będzie o wiele lepiej w sensie strzelać. Spróbujmy. Fu! Aj, dupa. Oho, nie, oj, niebezpiecznie. Oj, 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 oj! Uff. Uff. <laughs> Oho, świetnie Fabio Silva. Aj, niestety Matondo się nie przepcha. W ogóle teraz sobie zdałem sprawę, że nie ustawiłem żadnych taktycznych ustawień. <laughs> Będę musiał to zrobić. I zmienić numerki przede wszystkim. O, Sterling, tylko że podruba. Oj, świetnie. No, co jest? Faul, dobra, zmiany. Wejdzie sobie Pereira. Sima. Dowell.
Ryan Jack. <laughs> I Ilmas. Dobra, Sima. Oj, Pereira tutaj świetnie wychodzi. O, świetnie się przepchał. Dawaj Pereira, czemu on ma numerek dziewięćdziesiąt dziewięć? Co to jest w ogóle za numerek? Dla napastnika. Dobra, ale oni też chujowo grają, tak szczerze. <laughs> Więc to nie jest jakoś, jakoś straszne. No, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Świetnie. Ilmas. Podanie. Gdzie? Na kogo? Tam nikogo nie było przecież. Nie, w tym meczu się nic nie dzieje, tak wam powiem. Takie nudy, że jest. <laughs> Ja nie wiem, czy ja miałem strzał celny. Chyba nie. Mi się zdaje, że nie miałem, ale dobra, teraz jest jakaś sytuacja. Chociażby. Dobrze, Matondo. No Matondo to jest taki jedyny, którego jakkolwiek kojarzę z tych Rangersów. Pereira. Ilmas. I! Aj. Ryan Jack. Ilmas. Okej. Ilmas. Oho. Aj, no nie. Oho, dobra. Świetne podanie. Dawaj, dawaj Matondo, ty jesteś jedyny. Jedyny, który może zmienić tą sytuację. Doel, dawaj tutaj. Pereira, Pereira! No zabrali mu tam, wy, wy, wyłuskali jak słonecznik, no kurczeninik. Okej. Dawaj, dawaj tutaj. Pereira, aj, wybił. No i ostatnia akcja tego meczu. Nic się nie działo, dosłownie. Ciężko się gra tym, tymi słabymi zespołami. O, będzie gol! Gol! Raskin, Raskin! Ohoho! Co jest? dziewięćdziesiąta druga minuta. Ostatnia akcja meczu z rzutu, z rzutu rożnego z główki strzelił, ty, co jest? No i piękne zakończenie. Ale S. Ale S. <laughs> Co jest? To jest absolutnie niemożliwe. O, jak, ale jakie dogranie tutaj i od poprzeczki, yeah! Raskin. Czy to jest ten nowy GOAT? <laughs> Nieźle, nieźle. No i pierwsze punkty w szkockiej lidze. Trzy punkty. No oni już robią zmiany, ale to już ostatnia akcja była. Już nic się tutaj nie zmieni. Tak, dokładnie. Sędzia kończy ten mecz. Fajny naprawdę. Znaczy w sensie nudny, nie no nie fajny, w sumie nudny bardzo. Ale ważne, że... Ważne, że nam się udało i że faktycznie zdobyliśmy te trzy punkty. Nie no, mieliśmy cztery celne strzały? Kiedy? Ja nawet nie pamiętam, żebym ja... Ja nie pamiętam, żebym ja celne strzały oddawał, tak szczerze. A dobra, udało nam się. O, to jest w ogóle dwanaście zespołów tylko.
Bardzo mało. Więc to szybko pójdzie. dwadzieścia cztery mecze jedynie. Są tutaj nasi nowi piłkarze. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Wiem, że jest z Kolumbii, więc jest gitem. Team Columbia, pamiętajcie. Ranger Steve T V. <laughs> Witam, witam, o zdrowie pytam. Tak, to jest niesamowite. To jest bardzo specjalny dzień dla mnie. Wygrywanie jest tak ważne jak wszystko. Widzimy się na meczu. No. On się widzi, my się widzimy z nim na meczu następnym. A wy się widzicie ze mną w następnym odcinku. Nara!